Hej, cześć, witajcie wszyscy w tych przepięknych okolicznościach przyrody. Dzisiaj jest niedziela, my się za chwilę zbieramy do Warszawy. Tu jeszcze dziewczyny grają w piłkę. Trochę ja z nimi pobiegałem, jeszcze może pobiegam, ale już jest późno, trzeba wyjeżdżać. A chodźcie, zobaczycie, co robiliśmy, co ja robiłem wczoraj w sobotę. Także zapraszam was do garażu i przenosimy się w czasie. Jesteśmy w garażu. Słuchajcie, dzisiaj taki szybki temat będzie. Powiem wam tutaj o półeczkach, które zrobiłem na ścianie. Z takich oto zawieszanych. To są, wiecie, to są takie szyny. One były metrowej długości. Te są przecięte na pół, ponieważ idealnie mi się mieściły tutaj ponad przewodami, a poniżej yy, krokiew. Miałem je tutaj gdzieś tam w czeluściach działki. Rozmieściłem je pod każdą krokwią, żeby to jakoś tak, wiecie, wyglądało. Feng shui, przypływy, przypływy e, emocji, energii i tak dalej. Także odległości pomiędzy nimi są około jeden metr. Czyli mam jakby trzy takie e, zestawy do półek. Tutaj zobaczcie, stoi mój piękny, mobilny prysznicowy <laughs> prysznic ogrodowy. Już niedługo używany będzie zapewne. Że fajnie to wyszło. Stabilne, porządne, grube są te profile. Wam gdzieś tutaj pokażę, może tutaj będzie widać. A nie będzie widać. Ale one są, wiecie, to jest, to jest, to jest grubość ścianek ze dwa milimetry. To nie to, co teraz w marketach można dostać. Szukałem takich samych, chciałem sobie dokupić właśnie na drugą stronę, bo chciałem jeszcze sobie zagospodarować tutaj. Widzicie, mam miejsce też nad, nad lampami i tutaj by mi wchodziły praktycznie metrowe do góry. Ale nie mam już tu, a wszystkie, które porównywałem gdzieś w marketach, to oczywiście są inne, tak? Inne rozstawy, inne mocowania. Zobaczcie, jakie, jakie są grube te wsporniki. Grubość tych, tej blachy to jest około ze dwa milimetry, może niecałe, no ale to się trzyma. A to, co mamy teraz w marketach, to jest cynizm. Dobra, słuchajcie, ja montuję, montuję te poprzeczki, zarzucam deski. Tutaj, zobaczcie, sobie zarzuciłem te poprzeczki, także zarzucam to mocowanie i lecimy dalej. Dobra.
Okej, tak to wygląda. Nie mam niestety już więcej tych podpórek. Zostało mi tylko jedna. Chcę gdzieś dobrać, takie same dopasować. Będzie ciężko, ponieważ to jest produkt sprzed co najmniej dziesięciu lat, co najmniej. Więc teraz to już jest wszystko z cięższej blachy. Inne są rozstawy i tak dalej, i tak dalej. Więc będzie problem, ale może coś się uda dobrać. Bo by fajnie było wykorzystać to wszystko. Tak, tu mam dwie półeczki, tutaj byłoby po dwie. E, jeśli chodzi o wytrzymałość tego, zobaczcie, podejdę tutaj może. To się trzyma. Jest u góry jedna śruba z kołkiem i tu pod mocowaniem jest druga. I uwierzcie mi, że to się będzie trzymać porządnie. O ile tutaj wchodzi w pustak solbet, <laughs> tak tutaj jest wieniec. E, tutaj pomiędzy krokwiami jest na płasko pustak połówka, a tutaj jest wieniec. Prawdopodobnie kończy się, tak jak widać, to delikatne pęknięcie. Więc to jest w betonie, tam jest naprawdę bardzo mocno to siedzi. Nie boję się pod tym stać. I do tego wszystkiego, słuchajcie, mam półeczki jakieś takie z odzysku. Wiecie, po, gdzieś po starych, starych meblach, jakimiś dziurami. No ale na półki tutaj to nie będzie przeszkadzać. E, rozstawy mam około metra. Być może to jest trochę za dużo. E, może obwisać półka, ale raczej, raczej nie będzie mi to jakoś tam strasznie przeszkadzać. Najwyżej jakieś grubsze półki zamontuję. A półki mam metr sześćdziesiąt, czyli na boki będzie po około trzydzieści centymetrów na wisu. Dobra, ja to montuję, wy zobaczcie, jak to będzie wyglądać wszystko. Tej drugiej będziemy musieli zaciąć, zobaczcie, pod przewód, bo przez to nie dochodzi nam do ściany i z obu stron jest tak samo. A to zaraz ogarniemy. Jeszcze jedna.
Dobra, mamy, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Tu mamy dwie. Tu mamy niestety jedną i tam jedną, ponieważ nie mam tych podpórek więcej. Tu jeszcze pasuje przyłapać przez te dziureczki, żeby to nie pospadało. I tyle. Można zagospodarowywać, nie? Zostały mi dwie. Jeszcze jakieś. W razie jakbym skombinował te podpórki, to będzie tu i tam. Dobra, wrzucam to, co mam do wrzucenia. Przykręcę. Yy, tutaj wywiercę jeszcze. Trzeba by to wywiercić, co? Czy nie? Jak myślicie? No byłoby troszkę lepiej chyba. Tak, wywiercę, niech to dojdzie tam do tego. Dobra, wiercimy. Dobra, mamy to, moi drodzy, zobaczcie. Już zapakowane mam wszystko. Tu mam perskie latające dywany, wiecie, to na ścianę kiedyś zawieszę, jak wróci ta moda. Dalej jakieś tam podkładki, yy, znaczy podkładki, moje siedziska robocze. Fotele od malucha, tylnej kanapy. I moje piękne ławeczki, mojej roboty. Zobaczcie, jaka elegancka robota, widzicie? Jak jest jakaś balanga, imprezka, to się to wyjmuje. Jest. Tutaj powywiercałem, żeby to pięknie doszło. Druga już jest gotowa tak samo. Pod tę rurkę już są dziury zrobione, tylko muszę skombinować jeszcze sobie niestety, niestety te podpórki. Została mi jedna, a chciałbym chociaż mieć jeszcze trzy, żeby zagospodarować te dwie górne półki, żeby tam jeszcze dwie półki weszły, które mam. A jakbym znalazł takie same profile i takie same te podpórki, to jeszcze by tutaj powalczył. Także tak, to wygląda elegancko, piękna robota. Czyli sami widzicie, bardzo fajna robota. Półki elegancko zamontowane. O, będzie gol! Strzelimy, strzelimy!
A chodźcie, jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Zaproszę was na kącik literacki, spotkanie z poezją, wiecie, wyższa kultura. A to wszystko będzie miało związek z tym tam oto polem. Także zobaczcie. Mój sąsiad, swój, tutejszy, od rana sam zapierdziela w polu, o tam. Lubi to chyba, traktor ma potężny. Gdy skibę zagłębia, aż cięgło mu się pręży. Koła zasuwają, lekki dymek z tłumika. Pługiem swym szybko hektary połyka. I w jedną, i w drugą stronę. Jeździ jak szalony. Za sterami takiej maszyny siedzi zadowolony. Dzielnie tam walczy, gaz w podłodze. Fakt, sprzęt nieduży, ale wiele może. I choć dwa cylindry ryczą swą mocą, pracę tą zakończy późną nocą. Tak oto minął nam weekend. Spakujemy się, zbieramy. Auto się już pakuje, zobaczcie samo. Auto załadunek. Bocian pilnuje. Fajnie się zieleni. Pięknie dzisiaj ciepło, już niedługo, niedługo trawkę można będzie kosić i wypoczywać. No cóż, co, do zobaczenia niedługo, w niedalekim czasie. Trzymajcie się, hej, cześć.